Był sobie człowiek. Budowniczowie katedr.
Koniec XI wieku. Francją rządzą Kapetyngowie, ale państwo jest słabe, a drogi niebezpieczne. Baronowie rozbójnicy łupią podróżnych na gościńcach. To początki feudalizmu.
Dawać sakiewki!
No dawać prędko!
Bierzcie, proszę!
Ale dranie!
Teraz chodu! Dawaj!
Szczęśliwy dzień!
Idziemy!
Pożar! Pożar!
Ludzie, pali się!
Płonie wieża!
Pomocy! Uważaj, rozlewasz wodę!
Nie mogę podejść bliżej, bo tam jest strasznie gorąco!
Lubimy żar, lubimy żar, niech żyje skwar, bo skwar ma czar. Lubimy żar, bo skwar ma czar.
Fajnie się pogapić na pożar. Tak, ładny widok.
A ja ci nabiję ładnego guza, głąbie! I tobie też, grubasie! Bierz się prędko do gaszenia!
Tu nie ma co gasić.
No.
Już jest. Przybył ten sławny architekt.
Masz?
Cierpliwości, mój drogi. Oto najnowszy projekt baszty z lochami.
Przyznam, że mi się podoba.
Na górze daliście dwie belki i nawet dobrze to wygląda. Brawo! Nieźle!
Dzięki! Dycha, wygrałem!
Do roboty, obiboki!
Jak widzisz, mój drogi, twoja baszta aż sama rośnie w oczach.
Czemu ma taki dziwny kształt?
Nie jest w twoim guście? No trudno.
A?
I jak, co ty na to? Czy ta jest lepsza? Tak, na pewno. Mówiłem, żeby się trzymać mojego projektu, kretynie. Nie widzisz, że baszta się przechyla? Kto cię uczył rzemiosła? Ej, kolego, jesteś bystry, pomożesz mi?
Jasne. Już kapuję. Sprawdź, czy rusztowanie stoi prosto.
No, ruszać się!
Koń osiodłany, szefie, można jechać.
Dobra, ruszamy na łowy!
Wio, mój koniku, wiśta wio!
Mama! Mama!
Te woły mają bardzo ciasną uprząż. Trzeba by coś z tym zrobić.
Ach, piękna łania. O, teraz patrz, co się stanie.
Ojejku!
No cóż, a może by tak wzmocnić popręgi? O nie, to na nic. Musi być coś innego. Macie jakiś kłopot, panie?
Ten półgłówek zamiast mi pomóc, ucieka na widok jelenia. Precz!
O! Tym razem będziesz zadowolony z baszty.
Lepiej się o to módl. Ach, piękna panorama. Łatwo będzie stąd wypatrzeć bogatych kupców.
Ładnie tu, szefie, nie?
Cały gościniec jak na dłoni.
O! Czy widzisz tam na dole to, co ja, szefie?
Ech, nareszcie, może tutaj znajdziemy schronienie. Szybciej, przyjaciele.
Jazda! Heja, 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 heja!
To już tu.
Nie marnuj się tu, tylko przenieś do miasta. Znajdę ci dobrą pracę.
Pierre oraz inni chłopi uciekli do miasta od złego barona.
Ścigają nas! Kryć się!
I co, durne kmioty, chcieliście mi zwiać, tak?
Ale...
Zatkaj gębę!
Jednego brak!
Baronowie byli zajęci łupieniem biedaków. Wielu opatów przeważnie robiło to samo. Jedynie mieszczanie chronieni murami miast czuli się swobodniej.
Życie w mieście było nowością dla Piera.
Dasz grosik na biednych, młodzieńcze?
Mam pusty mieszek.
Wejdźcie, bracia, strawa czeka.
Ciekawe? Zależy dla kogo.
Wspaniałe tkaniny. Piękne damy. Wszyscy wystrojeni. O! Dzieją się ciekawe rzeczy.
Ruszaj!
Mnie to wszystko ciekawi. Witaj.
Witaj, nieznajomy.
O, to ty, chłopcze. Moja nowa budowa. Spójrz, to jest plan. Bazylika w kształcie krzyża. Ma mieć trójnawowy korpus z chórem oraz transeptem. I nie chcę słyszeć o cięciu kosztów. Musi być ogromna, do samego nieba.
Mogę obejrzeć?
O, według obliczeń łuki przyporowe wytrzymają.
Au! Moja ręka! O!
Dziwne, wszystko się zgadzało.
Boli cię?
Dziękuję ci, Pierrette.
Będę musiał to obliczyć jeszcze raz. Wali się, bo łuki nie trzymają. A nie trzymają, bo nic ich nie podpiera. Tak, podpory, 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 eureka! Przypory, chłopcze, przypory to jest to, słyszysz mnie? Chyba przypory go nie przekonały. Posłuchaj, tym razem nam się uda. Ta katedra robi mi na złość. Żyjesz, chłopcze?
Pierwszy raz czuję się tak dobrze. O, jak w raju.
Papież wzywa do wojny z poganami, którzy plugawią grób Chrystusa. A rzekł tak. Idźcie, dzieci, przegońcie Saracenów. Bóg tak chce. No właśnie, Bóg tak chce.
Wszyscy do Ziemi Świętej!
Za mną, bracia!
Wyruszamy na krucjatę!
A, witaj!
Pierre, hej!
Co słychać, przyjacielu?
Idziesz z nami?
No jazda, Lenie!
Nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Ruszać!
Zresztą budujemy katedrę. No i jest jeszcze dużo ważniejszy powód.
Wiem, co masz na myśli.
Naprzód! Marsz!
W imię Boga i naprzód marsz!
Żaden europejski monarcha nie wziął udziału w pierwszej krucjacie. Królowie Anglii i Francji oraz cesarz Niemiec zostali wyklęci przez narwanego papieża Urbana II. Od początku krucjaty minęło wiele lat. Życie w mieście toczyło się swoim rytmem. Ludzie spali wtedy na golasa, lecz co dziwne, myli się w ubraniu. Dość kiepska kąpiel.
Chodź, pobawimy się z malutką.
Lepiej niech śpi.
Bądźcie grzeczni. Pa, dzieci.
Wtedy Saraceni rzucili się na nas jak tygrysy, ale my walczyliśmy ze wszystkich sił i nasza wiara zwyciężyła.
Tego ranka na rynku zebrał się wielki tłum. Wrócił Piotr Pustelnik.
A zatem pytam naszego pana, zmazałeś nam grzechy?
Czas mijał i rycerze też wrócili.
Nie zapomnę dnia, gdy otoczyliśmy Saracenów i daliśmy im wycisk.
Cześć, wróciłeś!
Witaj, brachu! A było ich z 15 tysięcy chłopa. Po krótkiej wymianie zdań dałem im do zrozumienia, że powinni spadać. Potem zatknąłem sztandar na murach Jerozolimy.
A więc skoro jesteś wolnym człowiekiem, zostaniesz tu i nam pomożesz.
O rany, piękne dziewczę z drobiem.
Uuu, to prawda, ładna laska, ale ty, grubasku, raczej nie jesteś w jej typie. Spójrz na siebie, nie cierpisz na brak tłuszczu, no nie? O, puszczaj ty, brutalu.
O. Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje.
Sadzą mnie za obnażanie kupra i złapie ptasią grypę.
Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje.
Siłaczu, nie męcz już tego kaczora.
Przecież cały ciężar skupia się na szyi wołu, a więc to musi być coś takiego, żeby się nie udusił, ale jeszcze nie wiem co.
A może sztywna obroża?
Co? Nie, nie, pleciesz bzdury, mój mały. W tej sztywnej obroży biedny wół zrobi sobie krzywdę. Sztywna? Nie, nie, nigdy w życiu. Sztywne? Durny pomysł. <laughs>
Nie widzę nic durnego w moim pomyśle. Jest dużo lepszy niż twój, mistrzu.
Dziś wielkie święto. Ludzie mają wolne, więc przyszli na turniej. Jeden z rycerzy jest nam dobrze znany.
Szefie, spuść im tęgi łomot.
Przestańcie, chłopcy, już pora iść do szkoły.
Roza, Roza, Roza.
Roza.
Roza, Roze, Roza. Wystarczy. No a jak się nazywa ten kraj?
O, cześć, mały. Eureka! To jest to! Spójrz tu! Mówiłem ci, tylko sztywna obroża, czyli homonto, to będzie największy wynalazek stulecia, a moje nazwisko przejdzie do historii. Pomyśl, synu, homonto przyda się na roli, w transporcie, polepszy życie wszystkim ludziom, każdy na tym zyska, rozumiesz? Co to ma znaczyć? Ktoś mi ukradł pomysł.
Niektórzy nie mają skrupułów. Przekonałem się o tym.
Minęły dziesiątki lat. Wnuki dorosły, a druga krucjata zakończyła się klęską. W miastach kwitła wolność. Uniwersytet otworzył podwoje dla wszystkich. Teologię, prawo, scholastykę, sztukę i medycynę wykładali tacy mistrzowie jak Albert Wielki, Tomasz z Akwinu, Abelard z Paryża czy Roger Bacon. Wnuk Piera zdobył tytuł bakałarza.
Pożar! Pali się!
Pali się!
Pożar! Ten pożar to wola Boża. Tak Bóg tego chce. Nikt nie sprzeciwi się Jego woli. A tu, na tym miejscu, miejscu pożogi, wzniesiemy dom dla ludu Bożego. Ogromną katedrę, gdzie wszyscy będą się modlić i gdzie każdy wierny zostanie wysłuchany. To nie wszystko. Mam dobrą wieść. W tej chwili gościmy wśród nas dwóch budowniczych. Nie skąpcie zatem grosza na budowę nowej katedry.
Słusznie.
Masz. Dzięki.
Proszę.
Wszyscy z zapałem przystąpili do pracy.
Chcecie pić?
No pewnie.
Widzę, że nie tracicie czasu.
Dalej, śmiało!
No jazda, wciągaj!
Wyżej, wyżej!
Rety, to się nazywa zapał.
Chwila, co ty wyprawiasz? Psujesz kamień. Jest na nic, widzisz?
Nikt się nie oszczędzał.
Całkiem niezłe, ale ciut za śmiałe. O, już.
Au! Jak mogłeś zniszczyć takie wspaniałe dzieło?
Cóż, teraz wygląda jak antyk.
O, zgroza.
Obiadek! Przywitaj się z tatą. No dzieci, przywitajcie się z tatą.
Dzień dobry, cześć, tato.
No dobra, zaraz zaczynamy wciągać. I jak tam, gotowi?
Tak, kręcimy!
Uwaga! Z drogi.
Uważaj, siłaczu!
Poganie zdobyli Jerozolimę, bezczeszczą jej ziemię, przyłączcie się do nowej krucjaty! Nie pozwólcie im kalać grobu Chrystusa!
Wrócę,
Pilnuj mojego syna.
Pa.
Dobra, pokażę mu, jak prać pogan.
Pod murami Akki król Francji Filip August i Ryszard, król Anglii, połączyli swe siły.
Są wieści?
Niedobre, panie.
No to mówcie.
Cesarz Fryderyk nie żyje.
Co?
W czasie przeprawy wojsk przez rzekę Salew w Cylicji postanowił popływać. I niestety utonął.
Co teraz?
Musimy dalej oblegać Akkę, Filipie. Koniecznie.
Nie, Ryszardzie. Mamy za mało ludzi, trzeba czekać.
Trudno. Dać sygnał do ataku.
Ale zaatakował Saladyn.
Hej! Sułtan przybył z wojskiem, żeby ocalić miasto!
Teraz szturm nie wchodzi w grę.
Armie otoczyły się szańcami, wystawiono straże, ale żołnierze i tak się bratali. Pas ziemi niczyjej zamienił się w jeden wielki bazar. Targowano się, wymieniano miecze na gorzałkę, kolczugi na kozy i urządzano popijawy.
Saracenów jest więcej, ale my wygramy.
Rozważano różne taktyki. Aż krzyżowcy zaczęli desperacki atak.
Tu jesteśmy.
Poznajesz?
Po zdobyciu Akki król Francji oznajmił, że wraca do kraju.
Już spełniłem swój obowiązek.
Król Ryszard ruszył na Jerozolimę, a później zyskał przydomek Lwie Serce.
Stać! Otoczyli nas.
Zginiemy, panie!
Bóg nas prowadzi! Naprzód!
W końcu dotarli do Jerozolimy, lecz Ryszard nie zaatakował. Mury były zbyt mocne, a wokół stały wojska Saladyna. Krzyżowcy mogli znaleźć się w kleszczach. Dlatego postanowili rozbić obóz i czekać. Aż pewnej nocy, gdy wszyscy spali...
Co? Co się dzieje? Nie.
Wstrętni poganie, wynocha stąd! Na nich mały, ja... O!
Ryszard i ci, którzy zdążyli włożyć zbroję, ruszyli do szarży. Po godzinie król był tak naszpikowany strzałami, że wyglądał jak jeż. Wkrótce omdlał ze zmęczenia.
W końcu Ryszard i Saladyn podpisali traktat gwarantujący chrześcijanom dostęp do Jerozolimy. Ryszard Lwie Serce ślubował, że kiedyś tutaj wróci i odzyska Ziemię Świętą. Saladyn replikował, jeśli mam stracić moją ziemię, wolę byś zdobył ją ty niż ktokolwiek inny. Mijały lata. Rodzina Piera budowała katedrę. Jego dzieci, wnuki i prawnuki. Zmieniały się pokolenia, a mury wciąż rosły. Zbliżał się koniec budowy.
Czas rozpocząć nową krucjatę! Saraceni znów plugawią Ziemię Świętą! Słuchajcie, bracia, już pora wyrzucić tych parszywych pogan z Ziemi Świętej!
Dzięki. To na katedrę.
Trzeba by podeprzeć filary.
Hej wy, idźcie na krucjatę, bo tam zrobią z was mężczyzn.
No dobra, proszę tu podpisać.
Eureka! Już to mam! Hip, hip, hurra! <laughs> Hurra! Wymyśliłem świetny podnośnik! Do dzieła!
Spuszczaj powoli!
A mogło się udać, naprawdę. Co?
Nic poważnego, krwotok i wszystko w proszku. Krwotok, no i wszystko w proszku.
Wolnego, ten klient jest mój.
Przepraszam, czasem można się pomylić. Ci nieboszczycy bywają tacy ożywieni.
Mistrzu, zobacz, co mamy nowego do katedry.
Zaraz, chwileczkę. Ja czas mnie goni, mam tu sporo pracy. Ojej.
Moje rzeźby są piękne, co?
Dotknij tego jedwabiu.
Ta Madonna powinna wisieć w ołtarzu.
Weź moje witraże, to ósmy cud świata.
Zdjąć rusztowanie.
Uwaga, leci!
To gotyk płomienisty. Jeszcze stoi, a jednak mi się udało.
Błogosławię te mury in nomine Patris.
O nie, to niemożliwe.
Amen.
O, przecież...
Wchodźcie, moi bracia, wchodźcie, moi bracia, wchodźcie, drodzy bracia, wchodźcie prędko do domu naszego Pana, wchodźcie, moi bracia.
Katedra nareszcie stała gotowa w całej swojej okazałości. Potem były inne krucjaty. Podczas jednej z nich przez pomyłkę zdobyto chrześcijański Konstantynopol. Ostatni punkt oporu krzyżowców w Akce padł w 1291 roku. Po prawie dwóch wiekach zakończyły się wyprawy krzyżowe. Czy Bóg tego chciał, czy nie, religijny zapał wiernych przyczynił się do powstania wspaniałych dzieł architektury.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.